Hej, właśnie jesteśmy na ulicy Brzeskiej, gdzie możemy podziwiać przedwojenne kamienice. Teraz wchodzimy z jednej z oficyn do ulicy Brzeskiej. Charakterystyczne kapliczki, które znajdują się w oficynach wielu kamienic. O, nawet, nawet jedna z klatek jest otwarta. Także doskonale możemy sobie zobaczyć, jak to wygląda. Te drzwi są nawet w dobrym stanie. Schody drewniane. Stropy w takich budynkach są też drewniane. Widać, że gaz jest na klatce. Także już pewien wyższy standard został wprowadzony do tej kamienicy, ale ogólnie jest w nie najlepszym stanie. No, tutaj zamurowane drzwi. I jesteśmy już na strychu. No, niestety nie ma drabinki, a kłódka jest zamknięta. To nie zobaczymy sobie widoku. No, ptaszki urzędują na klatce.
O, tutaj mamy bardzo ładne drzwi, pamiętające prawdopodobnie początki funkcjonowania tej kamienicy. No i zabytkowa balustrada. No schody też oczywiście oryginalne, chociaż połatane w wielu miejscach. I tutaj wychodzimy już na ulicę Brzeską.